Cześć, witam Was. W tym oto filmiku pokażę Wam, jak kuna zeżarła mi przewód układu yy, chłodzącego. Yy, no i będziemy musieli go, yy, że tak powiem, tutaj go chciałem, tutaj widzicie, chciałem go pokleić takim bandażem, który można dostać za parę złotych, ale niestety, ale niestety w dalszym ciągu przecieka. Yy, I dzisiaj yy, po prostu będę chciał go nie wymienić, ponieważ nowy przewód kosztuje do tego modelu samochodu około dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja mam zamiar zrobić to za paręnaście złotych, powiedzmy, parę dziesiąt. I do tego celu po prostu będziemy musieli kupić kawałek węża oraz, oraz takie łączniki aluminiowe. I żeby to zrobić, musimy po prostu ściągnąć ten przewód, zmierzyć jego średnicę wewnętrzną, no żeby zakupić wąż, łączniki, no i wtedy mam nadzieję, że po prostu już nie będzie ciekło, bo tu cały czas, cały czas, pokażę Wam, cały czas jest mokro. Nie wiem, czy to widać. Cały czas tutaj cieknie. Do tego celu mam specjalistyczne narzędzia, bo musimy tu jakoś tą, tą obejmę jakoś zluzować. No i oczywiście suwmiareczka, będziemy mierzyć średnicę. Dobra, zabieramy się do dzieła. Nie mam, nie wiem, czy to no, zdało egzamin nawet. Dobra, ściągniemy teraz przewód. Obawiam się, że tu poleci dużo płynu. Aha, jeszcze musimy, jeszcze musimy tutaj tą opaskę ściągnąć. Dobra, już jestem. Musimy ściągnąć tutaj tą elektronikę. Na razie. A później się tym zajmiemy. Dobra. I próbujemy ściągać ten przewód. Nie wiem, czy tam się wyleje dużo tego płynu, czy nie. Aczkolwiek niestety jakieś straty będą. Chociaż to nie jest pod ciśnieniem. Z tego co... Szkurwa poszło. Ja pierdolę. No ale nic, to było do przewidzenia, kurwa. Dobra, mierzymy teraz średnicę, pierdolę.
Z tego trójnika poleciało. Jest to dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem milimetrów. A średnica węża mniej więcej? No też no dwadzieścia osiem. Nie wiem, czy coś takiego kurde znajdę. Jest to wąż zbrojony. Ja pierdolę, się tam nasyfiło tego. Kurwa mać. No nic.
Tutaj widzicie, wybrałem wąż gumowy, jest to jeden metr węża, dwa łączniki. Na wszelki wypadek ten drugi, ponieważ zamierzam to zrobić na jednym łączniku, oraz yy, dwie obejmy G B S, takie, które no, nie powinny uszkodzić przewodu.
Witam Was ponownie. Będziemy próbować wymieniać teraz ten przewód. Trochę to trwało, zanim, zanim zakupiłem potrzebne rzeczy. I teraz trzeba będzie tak, zdjąć cały ten bandaż. Chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, do jakiego momentu mogę, w jakim momencie mogę przeciąć, przeciąć tą. Kurwa, to jest wszędzie mokro. Muszę go tak trochę ponacinać, nie ma innej możliwości. Nie wiem, czy za pomocą tego nożyka do tapet yy, będziemy mogli bezproblemowo przeciąć, yy, uciąć ten wąż. To się zaraz okaże. Najpierw musimy pozbyć się tego bandaża. Aha, wyłączę jeszcze odstraszacz ultradźwiękowy Kun, który od razu po tym fakcie założyłem, a leżał on u mnie przynajmniej rok, bo w to nie wierzyłem, nie wierzę w takie rzeczy, ale nic. Zobaczymy, może akurat się to sprawdzi. No, tu się zaczynają te moje łatki, które dałem śmieszne. Myślałem, że to coś pomoże, ale oczywiście jak zwykle nie. Jak zwykle nic nie pomogło. Następnym moim, następ, następnym moim pomysłem, tak jak widzicie, był ten bandaż. No teraz będzie wymiana przewodu. Częściowa wymiana przewodu, bo nie kupiłem oryginalnego, tylko będę, że tak powiem, próbował jakąś coś na sztukę zrobić, żeby było taniej. Tutaj takie rzeczy żeśmy zakupili. Zobaczymy, co to. Czy dobrze pomierzyłem średnicę?
O kurwa, tu mi przyszło coś takiego. Mogłem wziąć ten, mogłem wziąć ten droższy. Chociaż on też jest, też jest zbrojony. Co tam w środku kurwa jest, ty? Jakieś kurwa białe gówno. Mogłem wziąć, tylko jak ja go... Nie wiem, czy on mi się tak ładnie ułoży. Ok, no i mamy taki przewód. Będziemy cięli w tym miejscu. No i chcę, chciałbym go tutaj tak... Chciałbym go tutaj tak jakoś ładnie zrobić. No zobaczymy, dobra. W tym celu musimy odpiąć, odpiąć ten zacisk. Ładnie schodzi, czy nie schodzi? Nie schodzi. Troszeczkę musimy wydać tutaj. Dobra. Dobra, mamy to. Polało się jak zwykle znowu, no ale trudno. Nieprzygotowany, kurde, jak zwykle. Trzeba będzie to wszystko czyścić. Kurwa, tu się dalej leje, pierdolę. Podstaw to pan. No, tylko że teraz już jest kurwa za późno. Tu wylejemy z tego przewodu, ile się da. Dobra. Może się już nie będzie lało. Może się już nie będzie lało, zobaczymy. No i tutaj jeszcze przyszło mi tak, jak widzicie, ten wąż. Tutaj takie złączki aluminiowe. Obejmy, takie kurde potężne, ale kupiłem takie specjalnie, żeby nie uszkadzały przewodu. No i zobaczymy. Dobra, teraz się... Tylko że tak, jak ja utnę ten przewód i ja tego potem nie... A dobra, sprawdzę jeszcze, czy on mniej więcej pasuje. Czy ja go potem nasunę? Nasunę, dobra. No, jeżeli ja tego potem nie złożę do kupy, to automatycznie to automatycznie jestem w dupie, bo wtedy nie mogę jeździć samochodem, prawda? Spróbujmy, czy to się w ogóle jest do przecięcia takim nożem, czy nie bardzo. Tu mogę, no nie, bo jak coś to... Tak myślałem, że będzie ciężko, ale idzie, dobra, jedziemy na żywioł. Nie ma, że boli. O, jeszcze tu się ładnie leje. Kurwa mać. Poszło. Dobra. Tu będziemy łączyć.
Teraz tak. Trochę złe miejsce. Powiem ci. Aha, i czy ta obejma mi tutaj to chwyci? A pierdolę, no. Niby miało być na, na, na taką średnicę bez problemu. No ale zobaczymy. No i będzie chuja. I zobaczymy, no może będzie. Miało być. Muszę wziąć kluczyk jakiś. No i czym ja teraz pojadę, kurwa? Po, <laughs> po opaski. W razie czego? Ja pierdzielę. No jeszcze nie. Ja pier... No nic, miejmy nadzieję, że zakres dobrze przeczytałem. Jeżeli mnie oszukali, no to z zakresu wynikało, że powinno dać radę. Jedziemy teraz z tym kablem. Tak jak widzicie, założyłem go tutaj. Musimy go szybko, ładnie zacisnąć. Nie wiem, czy te mm, obejmy, kurde, niestety nie będą do zmiany, ponieważ obawiam się, że mogą niewystarczająco dobrze yy, zaciskać ten yy, yy, przewód. I to będzie mniej więcej, robimy tak, on sobie pójdzie trochę tutaj. No nie. Tak, tu się trochę niestety ten... Dobra, gdzieś tutaj go... Wydaje mi się, że go tutaj, tutaj ciachniemy, tutaj. Tu będzie, tu będzie dobrze. Dobra, jedziemy z koksem. Alright. Teraz stara obejma zaciskowa, oryginalna. Mamy to. Nakładamy ją tak. Żeby mi nie strzeliła, kurde. Ty, żeby ona była dobra. Mówiłem, że ten przewód jest trochę grubszy. Chyba. <laughs> I może być mały problem, ale może nie. Zaraz zobaczymy. A problemy są po to, żeby je rozwiązywać. Tak słyszałem gdzieś. Kurde. Jest trochę zdeformowany i dlatego tak kijowo nam wchodzi tutaj. Ale my go tu nasuniemy. No powiem ci, że... O, dobra, idzie jakoś.
Idzie, dobra. No i co? Próbujemy. Dobra, jedziemy. I teraz, tylko teraz może być naprawdę problem, że ona nam nie przejdzie tutaj. Niestety. Witam ponownie po krótkiej przerwie. Tym razem po założeniu tych obejm. Niestety miałem tutaj wyciek, można to zobaczyć. Tutaj wszystko, nie wiem czy to widać, wszystko polane tam. Pojechałem po e, takie normalne opaski z nierdzewki. Zaraz je przyniosę. E, no i nic, teraz jeszcze sprawdzam tutaj to połączenie. Same problemy z tym. Ale miejmy nadzieję, że teraz e, po założeniu tamtej opaski będzie wszystko ok. No, trzeba dobrze ścisnąć. Ok, idę po tamte opaski. Zobaczymy, kupiłem dwie sztuki. Kupiłem dwie sztuki, ale założę jedną. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kupiłem, tutaj jest średnica od dwudziestu pięciu do czterdziestu. Uwaga, bo tu bardzo jest gorąca. Gorąca ciecz. Myślę, że jak założę jedną i zacisnę dobrze, to będzie ok, ale od tej strony może będzie łatwiej. Jak myślicie? Jak myślicie? Jedna wystarczy, kurde, czy... Czekaj, tu mam jedna koło drugiej. Hmm. Jedna tutaj. No jedna powinna dać radę, no to jest, chociaż one są tutaj, ta oryginalna jest szersza. Jedna tu. Damy jedną, spróbujemy na jednej, dobra. Spróbujemy na jednej. Dobra. Dobra, i zaciskamy ją mniej więcej w tym. Ta nie siądzie. A może siądzie? Nie, nie siądzie, bo będzie tu opaska. A zobaczymy, dobra. Mniejsza z tym, na razie tak i zaciskamy ją. Moment, jeszcze raz. Wyciągnijmy to. Okej. Zaciskamy ją w tym miejscu mniej więcej. Potrzebujemy tak, do tego celu płaskiego śrubokręta, którego oczywiście chyba tutaj w tym momencie przy sobie nie mam, a może mam. Jest tu jakiś płaski śrubokręt, taki gigantyczny, ale może będzie ok. Zobaczymy.
Dobra, na razie trzeba po prostu opaskę, a nie w tą stronę. Jak najbardziej zmniejszyć jej średnicę, a dociągać będziemy po prostu kluczem. To jest chyba, nie wiem, ósemka. No zobaczymy. Dobra. Powolutku jeszcze trochę. Powinno teraz być, no ale to się dopiero okaże za chwilę. Dobra. Patrzymy, czy robią się nam jakieś tutaj bąbelki, czy nie. No nie powinno nic być. Nie wiem, czemu jakieś tutaj syfki są. Nie wiem, skąd one się wzięły. Nie powinny tutaj być takie syfki. No i cóż, układ został zamknięty. Rura gorąca, jak nie wiem co. I sprawdzamy, czy nie ma wycieków. No, musi pochodzić auto chwilę. Gorąco jak nie wiem co, ale, ale nie cieknie chyba jak na razie.
Jeżeli podobał Wam się mój filmik, proszę o łapki w górę oraz subskrypcję. Cześć!